W Ćmielowie, w dawnym budynku gimnazjum, powstała nowoczesna wirtualna strzelnica. To miejsce, w którym można bezpiecznie trenować celność i koncentrację bez użycia ostrej amunicji.
Pozyskaliśmy ponad 135 500 zł właśnie z Ministerstwa Obrony Narodowej przy niewielkim wkładzie własnym 45 tysięcy ze strony gminy Ćmielów. Łącznie wartość zadania ponad 180 tysięcy złotych, gdzie rzeczywiście w tym budynku po byłym gimnazjum zapełnia się miejsce, jeśli chodzi właśnie o dom seniora, o klub seniora, o jadłodajnię, ale też na ostatnim piętrze właśnie tutaj ma miejsce nowo urządzona strzelnica wirtualna.
Wirtualna strzelnica wykorzystuje zaawansowane symulatory, które odwzorowują realistyczne warunki strzelania. Sprzęt pozwala na trening zarówno początkującym, jak i bardziej doświadczonym użytkownikom.
System działa na takiej zasadzie, że pod każdą z tych replik dołączony jest laser. Kierujemy to w kierunku tarczy, którą wyświetlamy na ekranie. Możemy docelowo strzelać z czterech stanowisk.
Z obiektu mogą korzystać dzieci, młodzież oraz osoby dorosłe. Zajęcia będą się odbywać pod okiem wykwalifikowanych instruktorów, którzy będą dbać o bezpieczeństwo i prawidłową technikę.
Jest to rzeczywiście duży komfort dla przede wszystkim mieszkańców, ale też i dla dzieciaków, i dla młodzieży, bo takową chcemy również w tym kierunku kształcić, aby aktywnie szkoły tutaj uczestniczyły w zajęciach pod pieczą profesjonalnych oczywiście opiekunów, instruktorów, którzy posiadają odpowiednie uprawnienia i kwalifikacje. To wszystko właśnie w tym kierunku, aby ta obronność, aby ta mobilność, aby to bezpieczeństwo się zwiększało.
Nowa strzelnica ma służyć nie tylko rekreacji, ale również edukacji i szkoleniom. To kolejna inwestycja, która poszerza ofertę sportowo-edukacyjną Ćmielowa. Władze gminy liczą, że wirtualna strzelnica stanie się miejscem aktywnego spędzania czasu i zainteresuje mieszkańców w różnym wieku.